Henry i szepczący wiatr. Pewnego wietrznego poranka Luna wbiegła na polanę, marszcząc brwi. Wiatr zdmuchnął moją ulubioną wstążkę prosto z mojego gniazda. Teraz jej nie ma. Pomożemy ci ją znaleźć, powiedziała życzliwie Faye. Ale wiatr mógł ją zanieść gdziekolwiek, dodała Squeaky, poruszając wąsami. Przyjaciele przeszukali łąkę. Trawa kołysała się, liście smagały gałęzie, ale po wstążce nie było śladu. Henry stał nieruchomo, nasłuchując. Wiatr poruszał łodygami w jedną stronę, a potem delikatnie zmieniał kierunek. Zauważył, jak niektóre płatki i nasiona unosiły się w tym samym kierunku. Cicho podążał ścieżką, którą wiatr wytyczał w trawie. Na dalekim skraju łąki Henry zauważył coś zaplątanego w jeżynie. Ostrożnie odgarnął kolce i uwolnił wstążkę Luny wciąż powiewającą na wietrze. Proszę bardzo, powiedział cicho Henry, unosząc go. Oczy Luny zabłysły. Och, Henry, znalazłeś go. Obróciła się z radością, przywiązując go z powrotem do gniazda. Remi zamrugał. Wytropiłeś nawet wiatr? Squeaky pokręciła głową z podziwem. Nigdy bym na to nie wpadła. Skorupa Toby'ego rozbłysła na zielono mądrość. Henry pokazuje nam, że ciche słuchanie może nas poprowadzić tam, gdzie pośpiech nigdy nam nie pomoże. Kręgosłup Henry'ego zmiękł z dumy. Nie podążał już tylko śladami, uczył się ufać swoim cichym instynktom. I za każdym razem prowadziły go dokładnie tam, gdzie powinien być.